Nierówności trygonometryczne, część druga. W pierwszej części widzieliśmy takie dość proste nierówności. W tej części mamy troszkę bardziej rozbudowane i zaczynamy od nierówności 2 razy wartość bezwzględna sinus x jest mniejsze bądź równe 1. Na początek widzimy, ta dwójka nam przeszkadza, a zatem podzielimy to przez 2 i wyjdzie, że sinus x co do wartości bezwzględnej ma być mniejsze bądź równe 1 druga. Porównamy dwa wykresy. Najpierw musimy mieć wykres ten, który jest po lewej stronie i wykres ten, który jest po prawej stronie. Sinus x już mamy, ale zobaczmy, że po lewej stronie nie jest dokładnie sinus x, tylko wartość bezwzględna sinus x. Co to oznacza? Że musimy po prostu z tej funkcji sinus zrobić to, co tu widzimy. Przekształcenia wykresu funkcji trygonometrycznych mieliśmy, a zatem wiemy doskonale, że jeżeli jest funkcja sinus x, a mamy narysować wartość bezwzględną, oznacza to, że to, co jest nad osią x, pozostawiamy, natomiast to, co jest pod osią x, przerzucamy przez oś x-ów. Bo na tym polega definicja wartości bezwzględnej. Czyli na pewno tę część zostawimy, tę część zostawimy, tę część zostawimy i tę. Tyle się zmieściło. Natomiast tę część odbijamy w osi x, czyli ten najniższy punkt musi dojść do jedynki. Tak samo ten, tak samo ten i ten fragment, który tu widzimy. I to, co teraz widzimy narysowane kolorem niebieskim, to jest y równa się wartość bezwzględna sinus x. Czyli to jest dopiero ta część ze strony lewej. Przechodzimy do wykresu funkcji, która jest po prawej stronie. Y równa się 1 druga. Y równa się 1 druga, no to rysujemy prostą na wysokości 1 druga.
Y równa się 1 druga. I teraz musimy porównać ten wykres niebieski względem tej prostej. I co piszę? Ma być mniejsze bądź równe, czyli ten wykres niebieski musi być pod prostą wraz z tymi punktami, ponieważ jest też tam znak równa się. Więc którą część poprawimy? Na pewno poprawię tę część, poprawię tę część razem z tymi punktami. Poprawię tę część i tę razem z tymi punktami. Tę część poprawię i tę, ten fragment poprawię, ten fragment, ten i tutaj jeszcze ten kawałek o, do tego miejsca. I to, co widzimy teraz na czerwono, mam nadzieję, że jest to widoczne, spełnia ten warunek. Ale pamiętamy, w rozwiązywaniu nierówności te kawałki, które to spełniają, rzutujemy na oś x-ów. Mówiąc o funkcji sinus i o tej wielkości 1 druga, no to te punkty przecięcia muszą opaść na pełną kratkę. Czyli no tu nie udało się, ale ten punkt musi opaść na tę kratkę, ten na tę i już widzimy, że ten fragment jest zrzutowaną tą częścią. Teraz rzutujemy to i to i mamy ten fragment, który jest odpowiedzią. Potem to, ten fragment, ten, ten i ten tutaj też się jeszcze zmieści. I zobaczmy, to co widzimy teraz na osi x-ów, to są rozwiązania tej nierówności. No, zobaczmy, czy te początki się powtarzają co stałą wielkość. Tu jest początek i tu jest początek. 2, 4, 6 kratek. 2, 4, 6. 2, 4, 6. 2, 4, 6 i tak dalej. Czyli początki powtarzają się co pi, czyli do początków dopiszemy plus kpi. A końcówki. Tu jest końcówka i tu jest końcówka. 2, 4, 6 kratek.
2, 4, 6, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 2, 4, 6. Czyli te kawałki są powtarzalne. Zatem wybierzemy jeden z tych fragmentów i chyba to jest ten fragment najlepszy do omawiania. Ponieważ tu jest kratka na lewo, to tu jest minus pi szóstych. Kratka na prawo od zera to jest pi szóstych. Zatem rozwiązaniem będzie od minus pi szóstych plus kpi do pi szóstych plus kpi. Ponieważ tu są kółeczka zamalowane, a zatem będzie to przedział domknięty, czyli od minus pi szóstych plus kpi do pi szóstych plus kpi, gdzie k należy do całkowitych i to jest rozwiązanie tej pierwszej nierówności podanej w podpunkcie A. Dobrze, przechodzimy do podpunktu B. Nierówność jest taka. Cosinus 2x jest mniejszy od minus pierwiastek z 2 przez 2. No, przede wszystkim musimy narysować funkcję cosinus 2x. To przekształcenie było i pamiętamy, że jeżeli jest dwójka, czy w ogóle liczba mnożona przez argument, to zmienia się okresowość. Czyli nowa okresowość t, jeżeli chodzi o funkcję cosinus i sinus, pamiętacie, to było 2pi przez a. Przez tę liczbę, która tam występuje. Naszą liczbą jest dwójka, czyli 2pi przez 2 i to jest równe po skróceniu pi. Co to oznacza? Że funkcja cosinus musi być teraz narysowana, która jest podstawowa, ale musimy teraz ją zamknąć w całości w jednej wielkości pi. Więc wszystko skraca się jakby o połowę, czyli tak, ten punkt zostaje. Ten punkt o połowę to jest tu. Ten leży 2, 4, 6 kratek, więc będą 3 kratki. Ten punkt to jest 3, 6, 9, to będą 4,5 kratki. 3, 4,5. Ten to jest 12 kratek, czyli będzie 6 kratek. 2, 4, 6. O. I to jest ten pierwszy fragment, który już będzie funkcji cosinus 2x. Jeżeli widzimy już ten schemat, to następne punkty też potrafimy sobie narysować, czyli wszystko dzieje się co półtora kratki. Czyli kolejne półtora kratki to będzie 0, Półtora kratki to będzie minus 1, półtora to będzie 0, półtora to będzie 1, półtora 0, półtora to będzie tu minus 1, półtora 0, półtora plus 1 i tu jeszcze nam się zmieści 0. Idziemy teraz w tę stronę. Skoro tu była jedynka, to półtora to będzie 0, tu będzie minus 1, tu będzie 0, tu będzie plus 1, tu będzie 0, minus 1, 0, plus 1, 0, minus 1, 0, plus 1, 0. Myślę, że te punkty są widoczne i teraz już narysujemy całą tę funkcję cosinus 2x. Czyli pod punkcie A musieliśmy funkcję przekształcić. Tu też musimy najpierw funkcję przekształcić i dopiero potem będziemy rozwiązywali samą nierówność. To jest funkcja y równa się cosinus 2x. No już teraz tę lewą stronę mamy. No to przechodzimy do prawej strony, minus pierwiastek z 2 przez 2. No to minus pierwiastek z 2, znaczy w ogóle pierwiastek z 2 to jest 1,41. Na 2 to jest około 0,7. I z minusem, czyli około minus 0,7. Przeliczmy kratki. 0, minus 0,50, minus 1. W połowie jest minus 0,75. Więc tak naprawdę rysujemy tuż nad połową tej kratki. I to będzie minus pierwiastek z 2 przez 2. Tu będzie troszkę gorzej do odczytania, ale damy sobie z tym radę. I ta prosta to jest y równa się minus pierwiastek z 2 przez 2.
I teraz, którą część musimy zaznaczyć? Porównanie tego kosinusa 2x oraz tej prostej jest takie, że kosinus musi znajdować się pod tą prostą, bez tych punktów wspólnych. To znaczy kółeczko puste, kółeczko puste i ten fragment. Kółeczko puste, kółeczko puste i ten fragment. Kółeczko puste, kółeczko puste i ten fragment. Tak samo tu, tak samo tu. I teraz te fragmenty musimy zrzutować na oś x-ów. Jak widać, nie jest to zbyt dokładny rysunek, więc zaraz będziemy musieli odczytać sobie, jak te punkty są na osi x. Czy one są w pełnych kratkach, czy nie. No nie wygląda na to i zaraz to sobie potwierdzimy odpowiednimi działaniami. I teraz spójrzmy na to w ten sposób. Na pewno te kawałki powtarzają się i zobaczmy, tam byłoby tak prawie 2, 4, 6 kratek. Końcówki 2, 4, 6 kratek. Więc co pi się powtarza. Ale jak odczytamy kąty? Spójrzmy na funkcję cosinus. Cosinus przyjęłaby wartość minus pierwiastek z 2 przez 2 wielkości tu, to byłoby 3 czwarte pi. Wielkości 3 czwarte pi. Więc skoro wszystko skracaliśmy o połowę, to tu powinno być 3 ósme pi. 3 ósme pi. Ten kawałek tu powinien opaść przy funkcji cosinus, to jest 1 cała i 1 czwarta pi, bo to jest pi, tu jest 1 cała 1 czwarta, czyli 5 czwartych pi, to 5 czwartych pi i połowa to powinno być 5 ósmych pi. 5 ósmych pi. Nie wiem, czy to jest czytelne, ale widzimy, że poprzez to skracanie o połowę, tu jest 3 ósme pi, tu jest 5 ósmych pi. I ten jeden kawałek wystarczy. Widzieliśmy, że powtarza się co pi, Kółeczka są otwarte, czyli będzie przedział otwarty, a zatem rozwiązaniem nierówności będzie x należy od 3 ósme pi plus kpi do 5 ósmych pi i plus kpi, gdzie k należy do całkowitych. Mieliśmy funkcję sinus, mieliśmy teraz funkcję cosinus. Przechodzimy do kolejnej funkcji, tym razem do funkcji tangens. Nierówność jest taka. 3 tangens kwadrat x jest mniejsze bądź równe 1. Najpierw musimy to jakoś sobie rozwiązać. Po pierwsze, podzieliłbym przez 3, czyli tangens kwadrat x musiał być mniejsze bądź równe 1 trzecia. Tangens kwadrat. A skoro mniejsze bądź równe 1 trzecia, to gdybym to spierwiastkował odpowiednio, gdybym powiedział rozwiążmy to, to powiedziałem tak, że sam tangens x musi być mniejsze bądź równe pierwiastek z tej liczby, ale z drugiej strony większy bądź równy minus pierwiastek z tej liczby. Bo takie liczby podniesione do kwadratu z takiego przedziału spełniają ten warunek. Tylko jeszcze te wyniki nie są zbyt ciekawe. Gdybyśmy usunęli niewymierność, to mielibyśmy ciekawszy zapis i zapiszę to tutaj. Czyli nasz tangens x musi być mniejszy bądź równy pierwiastek z 3 przez 3, bo to jest po usunięciu niewymierności, a z drugiej strony większy bądź równy minus pierwiastek z 3 przez 3. I to musimy rozwiązać. Jak widzicie, tangens już jest. Ale tangens jest jakby zamknięty dwoma prostymi. Minus pierwiastek z 3 przez 3 oraz pierwiastek z 3 przez 3. Tym razem będą to dwie linie. Pierwiastek z 3 to jest około 1,73. Dzielimy na 3, to jest jakieś 0,58. Zatem musimy narysować prostą, no tuż nad pierwszą kratką.
I ta wielkość przecina i po zrzutowaniu daje nam pełną kratkę. W tangensie tylko wielkość 1 i minus 1 opada na niepełną kratkę. Tu jest y równa się pierwiastek z 3 przez 3 i musimy tę samą wielkość narysować pod spodem. Więc jeżeli tu było tuż powyżej, to tutaj będzie tuż poniżej tej prostej, która jest na pierwszej kratce na dole. Tuż poniżej. To jest y równa się minus pierwiastek z 3 przez 3. Popatrzmy się na to w ten sposób. Tangens musi być pomiędzy tymi liniami. Pomiędzy. Czyli pomiędzy minus pierwiastek z 3 przez 3, a pierwiastek z 3 przez 3. W tym pasie musi się zamknąć. Ale ponieważ są te znaki równa się, zatem wraz z punktami przecięcia. Czyli co spełnia? Na pewno ten kawałek spełnia. Na pewno ten kawałek spełnia. Ten kawałek spełnia. Ten kawałek spełnia. Ten kawałek spełnia. I ten tutaj też fragment jest do tego miejsca. I teraz to, co spełnia, rzutujemy na oś x-ów. Kółeczko zamalowane, kółeczko zamalowane i to jest ten kawałek. Rzutujemy kółeczko zamalowane, kółeczko zamalowane i ten fragment. Pamiętajcie, że w funkcji tangens wielkość pierwiastek z 3 przez 3 musi opaść na pełną kratkę. I w większości to się udaje, więc jeżeli jest to w miarę dobrze narysowane, to powinniśmy tego się trzymać.
To są rozwiązania. Powtarzają się co 6 kratek, 6 kratek, 6, 6, 6 i tak dalej. Końcówki co 6 kratek, co 6, co 6, co 6, czyli w każdym przypadku dopiszemy plus kpi. I teraz tylko weźmiemy sobie jeden z takich przedziałów. No, ten przedział najbliżej to jest od kratka na lewo do kratka na prawo. Tu jest oczywiście, jeżeli jedna kratka to jest minus pi szóstych, kratka na prawo to jest pi szóstych. Przedział jest domknięty, czyli rozwiązaniem tej nierówności jest x należy od minus pi szóstych domknięty plus kpi, bo powtarza się co pi, do pi szóstych i plus kpi. Przedział domknięty, gdzie k należy do całkowitych. I to jest rozwiązanie tej nierówności. Ostatnia nierówność. Kotangens kwadrat x odjąć 3 jest mniejsze od zera. No robi się bardzo podobnie jak poprzednią, czyli najpierw przerzucamy trójkę na prawą stronę, czyli kotangens kwadrat x jest mniejsze od 3. I teraz pierwiastkujemy. Ale pamiętajmy, że też pewne liczby ujemne to spełniają, więc kotangens x musi być mniejsze od pierwiastka z 3, ale z drugiej strony większe od minus pierwiastek z 3. Więc widzimy już analogię. Mamy funkcję kotangens, zatem tylko narysujemy dwie proste. Na wysokości pierwiastek z 3 i na wysokości minus pierwiastek z 3. Pierwiastek z 3 to jest około 1,73, więc no nie robimy dużej pomyłki, jeżeli to będzie około tej w połowie kratki pomiędzy 1,5 a 2. To jest około 1,73. To jest y równa się pierwiastek z 3, a y równa się minus pierwiastek z 3, to jest minus 1, minus 2 i tutaj w połowie tej kratki to będzie mniej więcej minus pierwiastek z 3, czyli około minus 1,73.
Y równa się minus pierwiastek z 3. Nierówności są mocne, czyli jeżeli będziemy poprawiać fragmenty, które spełniają, bo musi leżeć kotangens między tymi liniami, pomiędzy nimi, to będą zaczynały się kółeczkiem pustym i kończyły też kółeczkiem pustym. Tutaj zakończyło się kółeczkiem pustym, tu zaczyna się kółeczkiem pustym i kończy się kółeczkiem pustym. Kółeczko puste i po drugiej stronie też, i tu, i tu, ten fragment i tu już więcej się nie zmieściło. Rzutujemy teraz ten czerwony fragment na oś x-ów. Wartość pierwiastek z 3 i minus pierwiastek z 3, jeżeli rzutujemy na oś x-ów, też musi opaść na pełną kratkę. Więc ten rzutujemy tu, kółeczko puste, czyli ten fragment o jest gdzieś tutaj. Potem ten rzutujemy, tu będzie puste, ten rzutujemy, będzie puste i pomiędzy. Tak samo tu i ten fragment. No troszkę takiej roboty mechanicznej jest, ale na pewno da to prawidłowy wynik. Myślę, że nie ma co liczyć co 6 kratek, na przykład o te sobie przeliczymy 2, 4, 6, początki co 6 kratek, końcówki też co 6 kratek, więc dopiszemy plus kpi. Najbliżej osi Y to są takie dwa przedziały, ten lub ten, ale chyba wybierzemy ten, który jest po części dodatniej. Tu jest kratka na prawo od zera, czyli to jest pi szóstych, a ten kąt jest kratka przed pi, no to jak pi to jest 6 szóstych, to tu musi być 5 szóstych pi.
Czyli najbliżej osi y jest przedział od pi szóstych do 5 szóstych pi, przedział otwarty i z dopiskiem plus kpi. Czyli x należy od pi szóstych otwarty plus kpi do 5 szóstych pi plus kpi, gdzie wiadomo k należy do całkowitych. Tych 6 przykładów, 3 prostsze i te 3 troszeczkę trudniejsze, myślę, że pokazują Wam już w szczegółach, jak rysować, jak w ogóle rozwiązywać nierówności trygonometryczne.